Cześć, ja nazywam się Sandra Winiarska i sprawiam, że nauka angielskiego jest zdecydowanie łatwiejsza, a Wy oglądacie mój kanał Study English Online. Yet i already. Dlaczego mylicie te dwa słowa? Ponieważ często tłumaczymy oba jako już. I have already washed the dishes. Już umyłam naczynia. Has he come yet? Czy on już przyszedł? I widzicie? Po polsku mamy jedno słowo już. Po angielsku mamy dwa słowa already i yet. I nie można użyć ich wymiennie. Already używamy wtedy, kiedy chcemy powiedzieć, że coś zostało zrobione. Najczęściej w sytuacjach, kiedy osoba, z którą rozmawiamy, nie spodziewa się, że to już zostało zrobione. Na przykład wyobraźcie sobie sytuację taką. Jest to sytuacja z mojego życia codziennego, a przynajmniej jej pierwsza część, bo ta druga zdarza się rzadko. Wyobraźcie sobie, że mama mówi do swojego syna: weź dziecko, umyj wreszcie te naczynia. I mówi: could you wash the dishes, please? No nie jest to dosłowne tłumaczenie. Could you wash the dishes, please? I to się zdarza bardzo często u mnie w domu. Could you put the dishes into the dishwasher? Jeszcze częściej. Albo could you bring the dirty dishes from your room and put them into dishwasher? A więc czy możesz to zrobić, tak? I to, co się rzadko zdarza, niezwykle rzadko, to jest usłyszeć odpowiedź, ale ja już to zrobiłam. I have already done that. I have already put the dishes into the dishwasher. E, czyli używamy already jako już w sytuacji, kiedy ktoś nas o coś na przykład prosi, ale nie spodziewał się, że to już zostało zrobione. Albo kiedy mówimy o czymś, co już zostało zrobione, ale właśnie w sytuacji, kiedy ktoś inny się tego nie spodziewał. Ponadto użyjemy tego też, kiedy chcemy powiedzieć, że już coś zrobiliśmy, coś już zostało zrobione i nie trzeba tego powtarzać, nie trzeba tego już robić, bo jest zrobione. E, na przykład, jeżeli e, chcecie komuś przypomnieć o czymś, na przykład ktoś do Was w pracy pisze maila, could you send me those documents? Bo gdzieś przegapił maila, bo czegoś nie przeczytał, gdzieś mail zaginął po drodze, a Wy mu odpowiadacie, I have already sent you those documents. Już Ci je wysłałam. Albo could you fill in the form I have already sent you? Czyli czy możesz wypełnić ten formularz, który już Ci wysłałam? I dajemy tutaj taką hmm, informację. Podkreślamy to, że już to zostało zrobione, że nie chcemy komuś mówić, no weź, że to wreszcie wyślij, bo to już czeka i czeka, tylko w taki delikatny sposób przypominamy: I have already sent you the documents. I to jest właśnie already. Natomiast yet używamy w przeczeniach i używamy w pytaniach, bo already tylko w zdaniach twierdzących i to jest kolejny powód, dlaczego nie możecie użyć ich zamiennie. Have you sent the documents yet? Czy już wysłałeś mi te dokumenty? I odpowiedź może być: yes, I have already sent them. Yet używamy również w przeczeniach. I haven't sent the documents yet. To w przypadku, kiedy jeszcze ich nie wysłaliśmy. I tutaj yet tłumaczymy jako jeszcze nie. Jeszcze nie wysłałem Ci tych do dokumentów. Więc jak widzicie, already i yet możemy na język polski tłumaczyć jako już, ale nie możemy używać ich wymiennie. Already tylko w zdaniach twierdzących, yet w pytaniach i przeczeniach. E, already, kiedy coś już zostało zrobione i najczęściej ktoś się tego nie spodziewał. Yet, jeżeli pytamy, czy coś już zostało zrobione, albo jeżeli chcemy powiedzieć, że coś jeszcze nie zostało zrobione. Ode mnie to wszystko w tym odcinku. Stay tuned. Widzimy się jutro. Dobrego poniedziałku.